No i witam wszystkich na nowym filmie. Nowy dzień, nowe oczekiwanie. Ostatnio byłem tu z Adamem z J M S, z kanału i ze Stalowym Dzikiem, z Klaudiuszem. No i było tu ściernisko jeszcze, bale leżały, tak jak żeście widzieli, kto oglądał. No a dzisiaj ładnie rolnik no przygotował mi, można powiedzieć, że mi przygotował ładnie poletko. No i co? No i co? Ciąg dalszy. Zobaczymy, co będzie wychodzić. Zapraszam do oglądania. No i mam pierwszy dołeczek. I zobaczymy, co to będzie. No, już czuję, że guzik. Zaczynamy od guzika, tak jak ostatnio. Też zacząłem od guzika, tylko zdobionego. A dzisiaj jest płaski. Nic, lecimy dalej. No i jest następny dołeczek. I chyba będzie guzik, tak mi się wydaje. O, jeszcze mi spadł, pewno, że tak. Zobaczymy, czy coś ma. Chyba golas. Pewno, że tak. No ale jest następny guziczek, lecimy dalej. No ale nie uwierzycie, mam znowu petardę. <laughs> Ja pierniczę. Tak mi się wydaje, nie jestem pewien. Ale już Micha się cieszy, bo jest coś malutkiego i cienkiego. No zobaczymy, co to będzie. Pewno, że jakieś sreberko. Ha, ale cieszy. Zaraz przeczyszczę i się włączę. No i delikatnie przeczyściłem. Jest to sreberko. Później zobaczę, co to będzie. Ale jest maluszek piękny. Ale cieszy. Dobra, lecę dalej. No i jest coś wielkiego. Przed chwilą miałem pięćdziesiąt groszy z osiemdziesiątego drugiego roku. Pozdrawiamy. No i tak kopię, bo słyszę sygnał. No i patrzę, że coś jeszcze jest. Wykopałem. I zobaczcie. Chyba to trafiłem delikatnie. Ale coś dużego. Przetrzemy. I zobaczymy, czy coś tam wyskakuje. Pewno, że tak. O, ale pięknie, jakiś medal. Pewno. Teraz nie wiem. Ale jest piękny. Widać zdobienia.
Z tej strony chyba nic. Jednostronny. Tutaj dziureczkę miał. No nic, później go przeczyszczę i na podsumowaniu pokażę lepiej. Ale fajnie. Lecę dalej. No i jest jakaś monetka. Coś cienkiego. No i zobaczymy, co to będzie. Guzik, a już myślałem, że znowu cienkie sreberko. No, co za dużo, to niezdrowo, Adaś. No, ale jest guziczek. No i tym razem płyciutko Pan Jezus. Szkoda, że taki połamany. Ale ostatnio jak żeśmy byli z chłopakami, to też żeśmy krzyżyka nie znaleźli. Właśnie żeśmy o tym wspomnieli na tym polu. No a ja dzisiaj tylko coś takiego. No zobaczymy. Może jeszcze się uda znaleźć jakiś krzyżyk cały do kolekcji. A teraz cyk i lecimy dalej. No i tym razem płyciutko. Już przetarłem. Jedna druga, nie, jedna czwarta. Krajcara. Tak, druga strona. No i bardzo ładnie. No i tym razem widać chyba będzie guzik. A raczej na pewno z jakąś gwiazdeczką. Mhm. No i tym razem na wierzchu jest taki chyba zajączek. Tak mi się wydaje. No ale fajnie. No i jest następny dołek. Mam jakąś krągłość. I zobaczymy, co to będzie. Ale jakiś krajcarek, bo jest ciężki. Pewno, że tak. No i pięknie, następna monetka. Lecimy dalej. No i tym razem chyba jest guziczek. Pewno, że tak. Ale coś tam ma.
Później wstawię zdjęcie, to zobaczymy, czy coś będzie miał. No i jest krągłość. Jest coś cienkiego. Zobaczymy, co to będzie. Srebereczko. Jeden silver grosz. Pięknie. Pomału będę kończył. Albo będziemy się widzieć na podsumowaniu. A może jeszcze coś padnie. Lecę dalej. No i dotarliśmy już do podsumowania. Najpierw guziczki. Nie wszystkie nagrywałem. Trochę ich wyskoczyło. Monetki. Tutaj jakiś gwóźdź. Jest Pan Jezus. Jest zajączek. Medal. Nie udało mi się go ustalić, co to za medal. Krajcarówki. No i dwa sreberka. Bardzo cieszą. Jeszcze takie maluszki. Jest petarda. Nie spodziewałem się, że tyle srebra wyjdzie na tym polu. I w ogóle innych fantów, ale bardzo ładnie. No i tak to wygląda. Jak się podobało, zostawić pierdołki. Do następnego razu.